Hej widzowie. Siedzę się sam na kanapie. Idziemy do centrum handlowego. Jeszcze muszę się pozbyć tej choinki. No, no to jest najgorsze, co mnie mogło spotkać. A jeszcze kaszel i katar mam. <coughs> Tymczasem w sypialni rodziców. Mm, mm, mm. Mm. Zrobisz mi kawkę? Tak. I Gosia ci jeszcze zrobię. Idę kogoś obudzić. Dobra. Jestem. A już miałem cię obudzić. Spokojnie, tato. Jeszcze się tylko przeinhaluję. Tu ci kładę twoje kieszonkowe. A, dzięki, tato. Dobra, chodź. Halo, czas wstawać. I, i. Po co mnie tak szybko budzisz? No właśnie, chcemy jeszcze pospać. A spokojnie. Jeszcze długi dzień. Wła- właśnie, to dlatego nas obudziłaś. Jeszcze długi dzień.
Dzisiaj się pozbywamy choinki. To musimy to zobaczyć. Tata, nieś mnie. No dobra, dobra. Och, Boże, jakie wy jesteście ciężkie. Cięż, cię, ciężcy. Mm. Jedzonko. No właśnie. Tutaj. Gofry. Um. Idziemy dzisiaj do centrum handlowego. Tak, tak. Ten ekspres się nie da wyłączyć. Dobra. No to co? Chodźcie. Przygotuj nam wózki. Dobra. A my... Mm, torby. Torby na zakupy ja będę jeść. Ach, to znaczy, że ja tak. Będziesz musiała nieść wózki. Mm, co tutaj mamy? Za chwilę, widzowie, wytrzaśniemy ten wózek. No dobra. Wsiadaj. Wsiadaj, wsiadaj. Idziemy.
To widzimy się w sklepie, widzowie. Jesteśmy. Dzień dobry, dzień dobry. Y, Tutaj z dziećmi chyba nie wolno. No ale proszę panią, co mamy te dzieci na dworze zostawić same? Ech, no, no niech... M, Trzeba zapłacić za to karę. A jaką? Dużą. Jeden dolar. To nie tak dużo. To, to jest jeden milion! Ha! Nie doceniają mojej pracy. Dziwna ta baba. Dobra, to najpierw może chodź pozwiedzajmy to. No. Patrzcie, to jest sklep komputerowy. No, jakieś komórki chyba możemy z tego kupić, prawda? No dobra, tylko wracajcie szybko. Nam kupcie tablety, ja chcę ze żabką, a ja chcę z kotkiem. A mi kupcie tablet z... Mm, taki prześwitujący. Słyszałam, że są takie tablety. Dobra. Dzień dobry. Dzień dobry. Mm, tato, możemy kupić takie zegarki. No dobra. Ale najpierw tablety. Może pójdę po wózek. Macie wózek. Obiecujcie. Już tą walizkę. I co, chcesz tablet, kotek z żabką, pisakiem. A ty? Może weźmy jakiś stąd pad. O nie, nie, nie. No to zegarek. Ten. No. Wow, patrz, gogle. No dobra, możemy wziąć. Telefon z żabką. No dobra, i wezmę ten telefon.
Hmm. Zobaczmy, co tu jeszcze jest. No, to wszystko. Gdyby to tyle będzie. Do widzenia, do widzenia. Mm, czuję zapach kwiatów. O, to jest kwiatarnia. Plac zabaw, możemy się pobawić? Tak, jasne. Wow! Y, dzień dobry. Dzień dobry, jaki pani e, chciałaby mm, kwiatek? Hmm. Y, py, y, mogę chwilę pomyśleć? Tak, tak, tak. No to takie niebieskie, może wezmę. Dobra. Y, To ja by chciałam y, te takie żółte i niebieskie. Osobno? Tak, osobno, osobno. No dobra. Pierwsze. Dobra. A różowe? Tak. I niebieskie. Tak, tak, to wszystko. To będzie wszystko, wszystko. Mm, pyszne pachną. Dzieci, wsiadajcie. Proszę, możemy się jeszcze pobawić. No dobrze. Trochę sobie tutaj poczywamy. Mogę pójść do y, książek? Tak. Y, można tu wypożyczyć jakąś książkę? Tak, tak, proszę wypożyczać co chcesz. No to ja wezmę o tych kosmitach. Będzie dobry wybór. Do widzenia, do widzenia. Pół godziny później. No dobra, chodźmy już. Dzieci, zbieramy się. O, proszę, możemy się trochę pobawić jeszcze. Nie, siedzieliśmy tutaj już pół godziny. Ja powożę dzieci.
Uff, no siadaj tu. Tu masz siadać, tak. Dobra, chodźcie. Na drugie piętro! No w końcu. Dobra. Dajcie tu wózek. Wow, lody, ja chcę lody, nie ma mowy. Mm. Dobra, to wy popilnujcie tu się, a ja pójdę. Dzień dobry, witamy w sklepie. Co podać? Hmm. E, Poproszę to taką spódnicę. Tu? Nie, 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 tam. Tam na samym. Tu, tu? Tak. Ta spódnica akurat. No to proszę. Mm. Może jeszcze poproszę o to, o to, to, to zielone. Zielone, no. Hmm. Może tamtą kurteczkę. Tam? Nie, nie, nie. A może tu, tą? Tą taką niebieską z piramidką. Tą? Nie, nie, nie. Może tą, tak? Tak, to dokładnie to. No dobra. Mm, jeszcze to. I coś jeszcze? Hmm. Nie, na razie nie. Dobrze, to, be, to będzie pięćdziesiąt złotych. Kartą. Dziękuję, zapraszam ponownie. Dobra, mam.
Chodźmy teraz ci po okulary. Okulary? Po co mi okulary? No nowe, takie na noc. Kupimy ci. Tak, chodź. No dobra. Dzień dobry. Dzień dobry. W sprawie czego? No, wie pan, potrzebujemy takich okularów na noc. Okularów na noc. Ech, no dobrze. Siadaj tu, dziecko. Chwilę. No dobrze. Powiedz, co widzisz? No, ciebie i mamę. Mhm, no dobrze. To chodź. Mm. Jaki jest twój ulubiony kolor? Czarny. Czarny, czarny. Tylko krople do oczu, wymienimy soczewki. No i proszę, okulary na noc gotowe. Ile płacę? No, już naliczam. Pięćdziesiąt złotych. Dobra. Może teraz jakieś lody? Tak, lody, lody. No dobra. Jakie lody będą? Mm, nie wiem. Chwilę. Y, żona, chcesz lody? Żonko? Nie, nie. A ty, Ali? Tak, ja chcę te, te, te takie po lewej stronie.
I, i jeszcze posypkę. No dobra. Tym. Ja, ja to samo co y, Ela. A ty, Ala? Mm, mogę zjeść ten różowy z piankami. No dobra. Y, dwa takie... Dwa, dwa osobne. Jakie takie? Dwa i takie. I z posypką. Proszę, dwa z posypką. No i taki jeden z tym i piankami. No i dla mnie będzie ten z taką posypką. I ten. I trochę tego. No. Y, pięćdziesiąt złotych. Karton. O, ja by tak poszłam na ten relaks. No to idź żonka, my tutaj posiedzimy. Czekaj, czekaj. Ala? Ela? Ja nie mogę, ale się fajnie, że spotykamy. Bardzo fajnie. Co robisz? Kupuję jakieś zabawki do domu, ale nie mogę się zdecydować. No zobacz, ile wyborów. Wow. Wow! Też chcę, też chcę.
Tato, tato, mogę trochę kasy? Masz tutaj kartę kredytową i idź się zaszaleć. Jej! Mam kartę kredytową. O, ja te... Ja nie mam, ale ty masz fajnie. Wiesz, mogę ci kupić, tylko muszę zapytać taty. Za to mogę swojej przyjaciółce kupić coś? No, jeśli ona bardzo chce, no to możesz. Jeśli oczywiście ty już chcesz. Dobra. Mo- mogę ci kupić. O, ekstra. To, co kupujemy, ja bardzo chciałam to ubranko, a, jeśli, a ty chcesz? Mm, chwilę. Tak. To weź sobie to. Dobra, a ty? Mm. O, ubiorę to chyba. Tak. Będzie ci z tym do twarzy. Hmm. Może jakieś chusteczki weźmiemy? No dobra. Chusteczki. Ja wezmę to. Wezmę to. Coś jeszcze? Mm. Patrz, mo- mogę to? No jeśli chcesz. Tam wezmę. To ja wezmę jeszcze taki kapelusz już. A ty chcesz coś? Ech. Nie, nie, już nie. To płacimy. Wychodzimy. No. <laughs> Pa, pa. Co kupiłaś? Różne rzeczy. Dobra, to daj tutaj kartę. Um, um. Ej, ona mi nam ukradła loda. Spokojnie, panowie, zapłacę. No dobra. Dziewczyny, może się tak już zbierzemy. Dobra. Dobra, chodź.
Halo, halo, a gdzie ten wózek? Ha, ja was biorę. Ty siadaj. I ty też siadaj. Pa, Ela! Pa, pa, Ala! Dobra, chodź. Mogę pójść na bubble tea? No, jeśli chcesz. Jej! Bubble tea! Poproszę bubble tea. Ym, I pączka? I pączka. Bubble tea i pączek za darmo. Za darmo? Wow, za darmochę! Słuchajcie, dostałam bubble tea i pączka za darmo. Za darmo? No to jednak trzeba było pójść na bubble tea. Dobra, chodźcie. Oj, muszę się załatwić. Możecie iść beze mnie. Dobra, to my będziemy na balkonie. Wow, patrzcie, to jest do czegoś kluczyk. Może chodźmy tu. Dobra, chodźcie, siadamy. My mamy wózki. Może się pobawmy? No dobra. No. To co? Chcecie iść czy posiedzieć? No raczej iść, już późno jest. Okej. Dobra, chodźcie. A to już koniec tego odcinka. Jeśli Wam się podobało, zostawiajcie subiki i lajki i łapki w górę. Pa!